Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj spróbujemy sobie opracować egzamin, który odbył się dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Był to egzamin z zakresu pierwszego. Pytania w formie tekstowej, jak zawsze macie na mojej stronie internetowej, link w opisie tego filmu. No i przechodzimy już do pytania pierwszego, które brzmiało mniej więcej tak. Co nazywamy punktem osnowy geodezyjnej? Kiedy zakładana jest osnowa pomiarowa? Omów zasady zakładania pomiarowej osnowy sytuacyjnej w postaci sieci kątowo-liniowej. Kto decyduje o założeniu takiej osnowy? Czy powstaje wtedy dokumentacja i jeśli tak, to jaka to dokumentacja? Gdzie się ją załącza? I tu mamy też pytania takie właśnie składające się z kilku takich podpytań. I pierwsze, pierwsza część pytania, co nazywamy punktem osnowy geodezyjnej? Odpowiedź na to pytanie będziemy mieć w rozporządzeniu w sprawie osnów geodezyjnych, grawimetrycznych i magnetycznych, w którym to czytamy w paragrafie drugim, ilekroć w rozporządzeniu jest mowa, punkt trzy, punkcie osnowy i rozumie się przez to punkt w terenie oznaczony odpowiednim znakiem, dla którego wyznaczono współrzędne w państwowym systemie odniesień przestrzennych, przestrzennych lub wysokość fizyczną charakterystyczną dla określonego e, lub wielkość fizyczną charakterystyczną dla określonego rodzaju osnowy. E, Odpowiedź na to pytanie mamy również w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł dwa, ilekroć w ustawie jest mowa, i punkt cztery. Osnowach geodezyjnych rozumie się przez to usystematyzowane zbiory jednoznacznie identyfikowalnych punktów, które zostały oznaczone w terenie znakami geodezyjnymi oraz których położenie wyznaczone zostało w państwowym systemie odniesień przestrzennym, przestrzennych lub w sposób właściwy dla, dla danego rodzaju osnowy i umożliwiający określenie dokładności tego wyznaczenia. I punkt piąty. W znakach geodezyjnych rozumie się przez to znaki z trwałego materiału określające położenie punktów osnowy geodezyjnej. I to myślę, żeby było, by była odpowiedź na to pierwsze takie podpytanie. I następna część pytania, kiedy zakładana jest osnowa pomiarowa? Tutaj odpowiedź znajdziemy w rozporządzeniu w sprawie standardów, paragraf jeden, punkt pierwszy. Geodezyjne pomiary sytuacyjne i wysokościowe wyko- wykonuje się w nawiązaniu do punktów poziomej i wysokościowej osnowy geodezyjnej. Punkt dwa. W przypadku, gdy gęstość punktów osnowy geodezyjnej jest niewystarczająca do wykonania geodezyjnych pomiarów sytuacyjnych i wysokościowych, pomiary można wykonać w oparciu o osnowę pomiarową nawiązaną do osnowy geodezyjnej.
I kolejna część pytania. Omów zasady zakładania pomiarowej osnowy sytuacyjnej w postaci sieci kątowo-liniowej. I tutaj zostajemy w rozporządzeniu w sprawie standardów. Paragraf, paragraf jedenasty, który mówi: wyznaczenie współrzędnych pomiarowej osnowy poziomej może być realizowane z wykorzystaniem technik G N S S lub właśnie to, co mamy w pytaniu, pomiarów kątowo-liniowych. I paragraf dwunasty, punkt pierwszy, tutaj dwa pierwsze punkty to się właśnie tyczą tych technik G N S S, którego, o których nie ma w pytaniu, a punkt trzeci tyczy się właśnie sieci kątowo-liniowej i czytamy w nim: przy zakładaniu poziomych osnów pomiarowych z wykorzystaniem pomiarów kątowo-liniowych należy zapewnić wielopunktowe nawiązanie do punktów poziomej osnowy geodezyjnej i B. wyrównanie danych obserwacyjnych metodą najmniejszych kwadratów w układzie sieci jednorzędowej przy założeniu bezbłędności punktów nawiązania. I tu mamy jeszcze punkt drugi. Miarą dokładności pomiarowej osnowy poziomej są błędy średnie położenia, położenia jej punktów po wyrównaniu. Kto decyduje o założeniu takiej osnowy? No to dalej mamy rozporządzenie w sprawie standardów, paragraf dziesięć kropka jeden. O geometrycznej konstrukcji osnowy pomiarowej i wyborze metody jej pomiaru decyduje kierownik prac geodezyjnych, biorąc pod uwagę wymagane parametry dokładnościowe punktów tej osnowy oraz cel i zakres wykonywanych pomiarów. I kolejna część pytania, czy powstaje wtedy dokumentacja i jeśli tak, to jaka to dokumentacja, gdzie się ją załącza? I dalej mamy w rozporządzeniu w sprawie standardów, czytamy paragraf trzydzieści sześć. Operat techniczny zawiera dokumentację osnowy pomiarowej, jeżeli jest, jeżeli taka osnowa była założona. Więc dokumentację taką załączamy właśnie w, w operacie technicznym. I paragraf trzydzieści osiem. Na treść dokumentacji dotyczącej osnowy pomiarowej składa się, składają się jeden. Dane obserwacyjne, dwa. Dokumentacja procesu wyrównania, trzy. Wykaz współrzędnych punktów osnowy pomiarowej i ich z ich charakterystyką dokładnościową po wyrównaniu. Punkt cztery. Szkic osnowy pomiarowej z niezbędnymi elementami konstrukcyjnymi. I punkt pięć. Imię i nazwisko osoby, która sporządziła dokumentację oraz data jej sporządzenia. I to myślę, że to by była odpowiedź właśnie na to pytanie. Na to pytanie pierwsze, tak odpowiedź mogła, mogłaby według mnie brzmieć. Jeśli macie jakieś uwagi, oczywiście dajcie znać w komentarzach.
Drugie pytanie, co to są tereny zamknięte? Kto znajduje, kto nadzoruje pracę na terenach zamkniętych? Czy należy je zgłaszać starość, staroście? Odpowiedź uzasadnij, w jaki sposób ujawnia się w ewidencji gruntów i budynków grunty, budynki i lokale, które znajdują się na terenach zamkniętych, ale nie są, ale nie są objęte tajno, klauzulą tajności. I tu pierwsza część pytania, co to są tereny zamknięte? Odpowiedź mamy w ustawie Prawo geodezyjne, artykuł dwa, ilekroć w ustawie jest mowa o punkcie dziewiątym terenach zamkniętych. Rozumie się przez to tereny o charakterze zastrzeżonym ze względu na obronność i bezpieczeństwo pan-, państwa określone przez właściwych ministrów i kierowników urzędów centralnych. Kto nadzoruje pracę na tych terenach? To dalej zostajemy w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł czwarty, punkt dwa d. Nadzór nad pracami geodezyjnymi i kartograficznymi na terenach zamkniętych sprawuje właściwy minister lub kierownik urzędu centralnego. Co należy, czy należy je zgłaszać starostwie, staroście? I tutaj odpowiedź możemy znaleźć również w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł dwanaście c kropka jeden. Obowiązek dokonywania zgłoszenia prac oraz przekazywania wyników zgłoszonych prac geodezyjnych do organu służby geodezyjnej i kartograficznej nie obejmuje prac dotyczących terenów zamkniętych, jeżeli przedmiotem tych prac nie są obiekty objęte ewidencją gruntów i budynków. A więc jeśli wykonujemy pracę geodezyjną na terenach zamkniętych i przedmiotem naszego pomiaru są elementy ewidencji gruntów i budynków, wtedy taką pracę musimy, musimy zgłosić starostwie, sta, staroście. W jaki sposób ujawnia się w ewidencji gruntów i budynków grunty, budynki, lokale, które znajdują się na terenach zamkniętych, ale nie są objęte klauzulą tajności. I tutaj przechodzimy do rozporządzenia w sprawie wykonywania, wykazywania w ewidencji gruntów i budynków danych odnoszących się do gruntów, budynków i lokali znajdujących się na terenach zamkniętych. W tym rozporządzeniu znajdziemy odpowiedź na to pytanie. Tu w paragrafie trzecim, punkcie pierwszym. Dane odnoszące się do gruntów, do gruntów, a także budynki, budynków i lokali, którym nie została przyznana klauzula tajności na podstawie przepisów o ochronie informacji niejawnych, wykazuje się w ewidencji w sposób określa, określony w przepisach o ewidencji gruntów i budynków. I punkt drugi. Źródłem danych, o których mowa w ustępie pierwszym, są jeden. Materiały zgromadzone w Państwowym Zasobie Geodezyjnym i Kartograficznym, mapy, o których mowa w artykule czwartym, bazy danych i opracowania kartograficzne ustępu drugiego ustawy. I tu mamy ten artykuł czwarty prawa geodezyjnego i kartograficznego. Trzy. Prace geodezyjne i kartograficzne, o których mowa w artykule W artykule cztery ustęp dwa d ustawy. To mamy tutaj, to też jest ustawa Prawo geodezyjne i kartograficzne. Prace geodezyjne i kartograficzne, o których mowa w artykule cztery ustęp dwa d ustawy. To mamy tutaj i punkt czwarty. Inne materiały geodezyjne i kartograficzne określające, określone w przepisach o ewidencji gruntów i budynków. I paragraf, paragraf czwarty tego rozporządzenia. Punkt jeden. W przypadku braku materiałów, o których mowa w paragrafie trzecim ustęp dwa punkt, punkt jeden, zarządzający terenem zamkniętymi przekazuje na wniosek starosty posiadane dane dotyczące gruntów, a także budynków i lokali, którym nie została przyznana klauzula tajności w trybie określonym w artykule cztery ustęp dwa b ustawy. I dwa. Dane, o których mowa w ustępie pierwszym, zarządzający terenem zamkniętym przekazuje w terminie dwóch miesięcy od dnia otrzymania wniosku od starosty. Tutaj mamy wyjaśnienia, przytoczone te artykuły, wymienione właśnie artykuły z prawa geodezyjnego i kartograficznego, wymienione właśnie w tym rozporządzeniu w sprawie wykazywania w ewidencji gruntów i budynków danych odnoszących się do gruntów, budynków i lokali znajdujących się na terenach, na terenach zamkniętych. I to myślę, że mielibyśmy odpowiedź na pytanie, na pytanie numer dwa z egzaminu z dwudziestego, z dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i przechodzimy do pytania numer trzy. Z jakich przepisów wynika, że właściciel nieruchomości jest obowiązany przekazywać staroście informacje o zmianach dotyczących ewidencji gruntów i budynków? Jaki jest termin zgłoszenia takich zmian? Co grozi za nieprzekazanie tych informacji? Jakie budynki ujawnia się w bazie danych ewidencji gruntów i budynków? W trakcie jakich prac geodezyjnych mogą powstać zmiany zgłoszone w ewidencji gruntów i budynków? I pierwsza część pytania, z jakich przepisów wynika, że właściciel nieruchomości jest obowiązany przekazać staroście, staroście informacje o zmianach dotyczących ewidencji gruntów i budynków? Jaki jest termin zgłaszania tych zmian? Tutaj odpowiedź możemy szukać w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł dwadzieścia dwa, punkt drugi. Podmioty, o których mowa w artykule dwadzieścia, ustęp dwa, punkt jeden. To są, to są właśnie te podmioty, czyli właściciele nieruchomości.
Zgłaszają właściwemu staroście zmiany do danych objętych ewidencją gruntów i budynków w terminie trzydziestu dni, licząc od dnia powstania tych zmian. Obowiązek ten nie dotyczy zmian danych objętych ewidencją gruntów i budynków wynikających z aktów normatywnych, prawomocnych orzeczeń sądowych, decyzji administracyjnych, aktów notarialnych, materiałów zasobowych, wypisów z innych rejestrów publicznych oraz dokumentacji architektoniczno-budowlanej przechowywanej przez organy administracji architektoniczno-budowlanej. Tutaj mamy ten artykuł dwudziesty przywołany tutaj we wcześniejszej części w tym artykule dwadzieścia dwa. I co grozi za nieprzekazanie tych informacji? Tutaj mamy dalej, zostajemy w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, artykuł czterdzieści osiem kropka jeden, punkt piąty. Kto wbrew przepisom artykułu dwadzieścia dwa ustęp dwa, to jest ten artykuł, będący, będąc obowiązany do, do zgłoszenia zmian danych objętych ewidencją gruntów i budynków, nie zgłosi ich do właściwego organu w ciągu trzydziestu dni od dnia powstania zmian, podlega karze grzywny. A więc grozi e, takiemu komuś, kto nie przekazał tych zmian staroście, grozi kara, kara grzywny. I punkt drugi, w, w wypadkach określonych w ustępie jeden i jeden a orzekanie następuje na podstawie przepisów o postępowaniu w sprawach o wykroczenia. Ok, i teraz kolejna część pytania. Jakie budynki ujawnia się w bazie danych ewidencji gruntów i budynków? I tu już przechodzimy do rozporządzenia w sprawie ewidencji gruntów i budynków. Paragraf piętnaście kropka jeden. W ewidencji nie wykazuje się budynków, które nie wymagają geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej, o których mowa w artykule dwa punkt siedem ustawy, budynków projektowanych, budynków w budowie oraz lokali, w odniesieniu do których nie zostało wydane zaświadczenie, o którym mowa w artykule dwa ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego czerwca o własności tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o własności lokali. Paragraf osiemnaście jeden. Danymi ewidencyjnymi dotyczącymi budynku są rodzaj budynku według klasyfikacji środków trwałych K S T, o których mowa w przepisach wydanych na podstawie artykułu czterdzieści ustęp dwa ustawy z dwudziestego dziewiątego czerwca dziewięćdziesiątego piątego roku o statystyce publicznej. I tu mamy właśnie tą tabelkę z rozporządzenia w sprawie klasyfikacji środków trwałych.
K S T. Tutaj jakie budynki, tak jak w pytaniu mamy, jakie budynki ujawniamy w bazie danych ewidencji gruntów i budynków, no to to mamy budynki niemieszkalne i są to budynki przemysłowe, budynki transportu i łączności, budynki handlowo-usługowe, zbiorniki, silosy i budynki magazynowe, budynki biurowe, budynki szpitali, inne budynki opieki zdrowotnej, budynki oświaty, e, nauki i kultury oraz budynki sportowe, budynki produkcyjne, usługowe i gospodarcze dla rolnictwa, pozostałe budynki niemieszkalne, no oraz budynki, e, oraz budynki mieszkalne oczywiście. W trakcie jakich prac geodezyjnych mogą powstać zmiany zgłaszane w ewidencji gruntów i budynków? No i tutaj odpowiedzi możemy szukać w rozporządzeniu w sprawie ewidencji, ewidencji gruntów i budynków w paragrafie dwudziestym siódmym tego, tego rozporządzenia. W punkcie trzecim czytamy: wyniki prac geodezyjnych wykonywanych na potrzeby założenia lub modernizacji ewidencji kompletuje się w postaci projektu operatu opisowo-kartograficznego. Później mamy paragraf trzydzieści kropka jeden. Przebieg granic działek ewidencyjnych w procesie zakładania, modernizacji oraz bieżącej aktualizacji ewidencji wykazuje się na podstawie jeden. Dokumentacji geodezyjnej przyjętej do, do Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego sporządzonej na potrzeby postępowania rozgraniczającego, postępowania w sprawie scalenia lub wymiany gruntów, postępowania w sprawie scalenia i podziału nieruchomości, postępowania sądowego lub administracyjnego, a następnie wy-, wykorzystanej do wydania prawomocnego orzeczenia sądowego lub ostatecznej decyzji administracyjnej, podziału nieruchomości, wznowienia znaków granicznych, wyznaczenia punktów granicznych lub ustalenia przebiegu granic działek ewidencyjnych. Paragraf trzydzieści jeden. Jeżeli brak jest dokumentacji lub materiałów, o których mowa w paragrafie trzydziestym, albo zawarte w nich dane nie pozwalają na odtworzenie położenia granic z dokładnością właściwą dla szczegółów pierwszej grupy określonej w przepisach wydanych na podstawie ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne, dane dotyczące położenia granic działek ewidencyjnych pozyskuje się w wyniku pomiarów geodezyjnych poprzedzonych ustaleniem przebiegu tych granic. I paragraf trzydzieści cztery kropka jeden. Zmiany opisowych danych ewidencyjnych dotyczących działek lub budynków ustalone w trakcie wykonywania prac geodezyjnych utrwala się w wykazie zmian danych ewidencyjnych, który zawiera. No i wszystkie, wszystkie właśnie zmiany odnośnie ewidencji gruntów i budynków utrwalamy w tych wykazach zmian danych ewidencyjnych i one zawierają nazwę gminy, nazwę obrębu ewiden-, ewidencyjnego, identyfikator działki ewidencyjnej lub budynku, dla których sporządzany jest wykaz, dane ewidencyjne, które ulegają zmianie w wyniku realizacji prac geodezyjnych, stan dotych-, dotychczasowy oraz dane pozyskane w wyniku realizacji tych prac, stan nowy, datę sporządzenia wykazu, imię i nazwisko osoby sporządzającej wykaz, imię i nazwisko oraz numer uprawnień zawodowych kierownika prac geodezyjnych. Punkt drugi. Podstawę aktualizacji danych ewidencyjnych dotyczących lokali stanowi zaświadczenie, o których mowa, mowa w artykule dwa ustęp trzy ustawy o własności lokali i dokumenty opracowane zgodnie z zasadami określonymi w artykule dwa ustęp pięć i sześć ustawy. I roz-, tutaj jeszcze możemy przytoczyć rozporządzenie w sprawie standardów, paragraf trzydzieści, trzydzieści sześć, operat techniczny zawiera, właśnie tutaj w punkcie dziewiątym mamy dokumentację niezbędną do aktualizacji ewidencji gruntów i budynków, jeżeli kierownik zgłoszonych prac geodezyjnych stwierdzi zmiany w tym zakresie podczas ich wykonywania. A więc jeśli wykonujemy pracę geodezyjną i stwierdzimy, stwierdzimy właśnie zmiany w zakresie ewidencji gruntów i budynków, no to taką dokumentację musi zawierać właśnie operat, operat techniczny przekazany do, do właściwego starosty, który zajmuje się prowadzeniem ewidencji, ewidencji gruntów i budynków, i te zmiany utrwalamy właśnie w wykazie zmian danych ewidencyjnych. Ok, to by była taka moja odpowiedź na te trzy pytania z tego właśnie egzaminu, który był dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli macie jakieś uwagi, coś byście dodali, coś byście zmienili, piszcie, piszcie w komentarzach, bo ja też to sobie tak opracowuję na swoje potrzeby. Gdzieś już tam miałem niektóre te pytania opracowane, jak uczyłem się do swoich egzaminów. Także też mogą być tu jakieś nieścisłości, jakieś błędy mogą się wkraść, także jeśli byście coś takiego zauważyli, dawajcie znać. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć.